Czy da się w ciągu 48 godzin otworzyć sklep od zera i wygenerować sprzedaż? O tym i o wyzwaniu, które przygotowałem dla Ciebie, będzie w dzisiejszym filmie. A właśnie, zapomniałbym, nie wiem czy wiesz, ale prawie 90% osób, które ogląda moje materiały, nie subskrybuje kanału, czyli nie dostanie powiadomienia o nowych materiałach. Więc jeżeli Ci się podoba i chcesz być na bieżąco z materiałami, to po pierwsze zasubskrybuj mój kanał, no i po drugie ustaw dzwoneczek. A jeżeli ten materiał Ci się spodobał, oglądałeś do końca, to zostaw mi lajka. Dzięki! Co potrzebujemy, żeby w ciągu tych 48 godzin mieć pierwszą sprzedaż? Potrzebujemy mieć sklep. No i żeby był sklep, to potrzebujemy mieć platformę, musimy mieć domenę i tutaj jest jeden z większych problemów, dlatego że jeżeli dzisiaj zarejestruję, czyli kupię sobie nową domenę, no to będę musiał czekać no minimum te 24 godziny, żeby ona była dostępna ogólnie w całym internecie. Kolejna rzecz, którą potrzebuję, to musimy mieć płatności online. No i tu jest kolejny problem, dlatego że jeżeli ja bym chciał dzisiaj podpisać umowę z płatnościami online, no to nie wiem, ile mi to pójdzie. Czasem to jest 2 dni, a takie czasem umowy podpisywałem, że nawet trwało to 7 dni i jakoś końca nie było widać. Ale tutaj nie bój się, ja pokażę Ci kilka moich trików. No i będziemy musieli sobie stworzyć reklamę. Prosta rzecz, czyli musimy mieć konto na Facebooku. Konto takie mam, a uruchomienie reklamy to jest formalność. Jedna rzecz, której się boję, to jest to, że będziemy musieli długo poczekać na zatwierdzenie reklamy, ale spróbuję to przyspieszyć, dlatego że znam takie triki. Teraz chciałbym, żebyś pomógł mi w tym wyzwaniu, czyli chcę Ci pokazać, że te wszystkie rzeczy, o których ja mówię, działają. No i udowodnić Ci, że w ciągu 48 godzin od momentu kupienia domeny uruchomię sklep i mało tego, zrobię pierwszą sprzedaż. Właściwie to się postaram, bo gwarancji nie ma. Prośba do Ciebie jest taka, żebyś dołączył do mojej grupy na Facebooku, linka masz pod filmem i tam jest ankieta. No i w ankiecie Was pytam, z jakiej branży mam ten produkt wybrać. Już widzę ten uśmiech na Twoich ustach. Nie, skupimy się na tych legalnych branżach, tych, których można reklamować przez Facebooka. Wy wybierzecie jako widzowie branżę, a ja wybiorę z tej branży produkt, no i wszystko z nim zrobię. Co zrobię? Przede wszystkim kupię domenę, dodam go do sklepu, sprawię, że będzie wyglądał przepięknie, czyli będzie miał te wszystkie elementy, które mają mocny wpływ na konwersję, czyli wzbudzają też zaufanie. Stworzę banery reklamowe. Pokażę Ci także moją unikatową metodę na stworzenie filmu reklamowego w ciągu No, 24 godzin. Pokażę Ci, jak ja to robię i naprawdę da się to zrobić bardzo tanio, czyli gdzieś w okolicach 20 do 50 zł. To wszystko będzie w tym moim wyzwaniu, więc zachęcam Cię jeszcze raz do dołączenia do grupy i wybrania mi branży. No i później zostawimy sobie 24 godziny na to, żeby kampania reklamowa się uruchomiła, no i żeby były jakieś sprzedaże i każdy element z tej układanki będę nagrywał i pokazywał Ci. Tak, żebyś uwierzył, że wystarczy 48 godzin do sprzedaży, a nie jak to niektórzy do mnie piszą, no Mateusz, ja już 2 lata przymierzam się do postawienia sklepu internetowego, albo ktoś do mnie pisze, że no pół roku uruchamia kampanię reklamową i ciągle ma jakieś problemy. Czyli będzie taka pigułka, no i dzięki Tobie, dzięki temu, że Ty zaangażujesz się, wybierzesz mi tą branżę, to myślę, że to będzie też troszeczkę ciekawsze, no bo muszę Ci powiedzieć, że mam listę produktów, które bym był w stanie sprzedać, ale chcę Ci pokazać właśnie też, jak u mnie wygląda ten proces taki myślowy, gdzie pokazuję, jak wybieram produkt, dlaczego, też powiem Ci, dlaczego ten wybieram, no jak tworzę całą taką kampanię. Musisz wiedzieć, że to będzie trwało około 24 godzin, cała ta kampania, sprzedaż, więc no, ja bym się tam nie spodziewał jakichś milionów, ale pamiętaj, podróż 1000 mil zaczyna się od pierwszego kroku, więc jeżeli pierwszego dnia uda nam się sprzedać około 5 przedmiotów, no to myślę, że ten przedmiot będzie obiecujący. A co dalej zrobię z tym sklepem? To właściwie nie wiem. Może Ty masz jakiś pomysł, co zrobić później z tym sklepem po tym moim wyzwaniu, challenge'u, to podziel się tą informacją w komentarzu, może też masz jakieś ciekawe pomysły. Także widzimy się na grupie, no i działamy.